Na tej lekcji wyjaśnię Ci, jak przebiegają reakcje zobojętniania. Dowiesz się także, jak zapisać równania reakcji zobojętnienia w formie cząsteczkowej, jonowej i jonowej skróconej. Zapraszam! W chemii jest tak, że łatwo reagują ze sobą substancje o przeciwnych charakterach chemicznych, na przykład metal z niemetalem czy kwas z zasadą. Przeprowadźmy doświadczenie, w którym sprawdzimy, jak kwas i zasada reagują ze sobą. Mam tu dwie probówki, w każdej znajduje się roztwór wodorotlenku sodu z jedną kroplą fenoloftaleiny. Roztwór ma odczyn zasadowy, więc pod wpływem fenoloftaleiny ma barwę malinową. Do pierwszej probówki dodano kwas chlorowodorowy, a do drugiej kwas siarkowy 6. Po dodaniu kwasów oba roztwory się odbarwiły, a to dlatego, że zaszły tu reakcje. Wodorotlenek przereagował z kwasami i z substancji o odczynie zasadowym otrzymaliśmy w efekcie substancję o odczynie obojętnym. Ciekawostka. Reakcję zobojętniania stosuje się w medycynie, by zobojętnić nadmiar wydzielonego soku żołądkowego. Pacjentom podaje się w tym celu leki o odczynie zasadowym. Podany wodorotlenek wejdzie w reakcję z kwasem solnym obecnym w żołądku, a produktem tej reakcji będą sole. Pamiętać jednak należy, że leki na nadkwasotę nie likwidują jej przyczyn, a jedynie usuwają objawy. Tak wyglądała pierwsza z reakcji, jaka zaszła w naszym doświadczeniu. Kwas chlorowodorowy wszedł w reakcję z wodorotlenkiem sodu i powstał w ten sposób chlorek sodu i woda. To jest tak zwany zapis równania reakcji w formie cząsteczkowej. Pamiętać jednak należy, że ta reakcja zachodziła w wodzie, a co za tym idzie i kwas chlorowodorowy, i wodorotlenek sodu, i w końcu chlorek sodu ulegają dysocjacji jonowej. Poprawię zatem moje równanie reakcji, żeby to uwzględniało. Mam teraz kation chloru i anion chlorkowy plus kation sodu i anion wodorotlenkowy. Otrzymamy zaś kation sodu i anion chlorkowy i cząsteczkę wody. To jest tak zwany zapis równania reakcji w formie jonowej. Zauważ, że anion chlorkowy i anion sodu powtarzają się po obu stronach równania reakcji, wobec czego można je pominąć. Zostanie mi zatem kation wodoru i anion wodorotlenkowy, które utworzą cząsteczkę wody. To z kolei jest skrócony zapis jonowy. W naszym doświadczeniu miała też miejsce reakcja kwasu siarkowego 6 z wodorotlenkiem sodu. Otrzymaliśmy w niej siarczan 6 sodu oraz wodę. To zapis cząsteczkowy tego równania. Ta reakcja także zachodziła w wodzie i tu także poszczególne substancje, jakie brały w niej udział, ulegały dysocjacji jonowej. Przedstawmy więc zapis jonowy tej reakcji. Kationy wodoru i anion siarczanowy 6, a także kationy sodu i aniony wodorotlenkowe przereagowały, a my otrzymaliśmy kationy sodu, anion siarczanowy 6 i cząsteczki wody. Pomińmy elementy, które powtarzają się po obu stronach równania, a otrzymamy skrócony zapis jonowy.
Dwa kationy wodoru plus dwa aniony wodorotlenkowe utworzą dwie cząsteczki wody. Jako że wszędzie mam dwójki, mogę to równanie reakcji podzielić przez 2 i jego ostateczny wygląd będzie następujący. Przebieg reakcji zobojętniania można ogólnie zapisać w następujący sposób. Kwas plus zasada utworzą sól i wodę. Reakcja zobojętniania jest jednym ze sposobów otrzymywania soli. W rzeczywistości reakcja zobojętniania zachodzi między kationami wodoru odpowiadającymi za odczyn kwasowy i anionami wodorotlenkowymi odpowiadającymi za odczyn zasadowy, a produktem reakcji jest woda o odczynie obojętnym. Ciekawostka. Żując gumę powoduje, że wydzielana jest ślina, która to dostarcza składników zobojętniających kwasy powstające po zjedzeniu posiłku. Dlatego zaleca się żucie gumy bez cukru przez 20 minut po jedzeniu. I jeszcze jedna ciekawostka. Jad pszczoły ma odczyn kwasowy, więc można go zneutralizować wodnym roztworem sody oczyszczonej, która to ma odczyn zasadowy. Z kolei jad osy ma odczyn zasadowy. Można go zneutralizować przyłożeniem plasterka cebuli o odczynie kwasowym. Zapamiętaj najważniejsze. Reakcja zobojętniania to reakcja między kationami wodoru a anionami wodorotlenkowymi, której produktem jest cząsteczka wody.